Witam Was wszystkie kochane byki. Dziękuję tutaj Wam w szczególności za wsparcie i kibicowanie mojemu kanałowi Kate Witch. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za komentarze i zapraszam wszystkie nowe osoby, które tutaj trafiły na mój kanał, do subskrypcji i również oczywiście udostępniania mojego filmiku, subskrybowania i lajkowania oczywiście, bo to daje mi taką motywację, że widzę, że tutaj zaglądacie, robicie wyświetlania i to znaczy, że po prostu powinnam robić dalej ten mój kanał, tworzyć tutaj razem z Wami. A dzisiaj mam dla Was tygodniówkę dla wszystkich byków i Wy zaczynacie Waszą energię tutaj od karty Sprawiedliwości. A karta Sprawiedliwości to oznacza również znak zodiaku wagę, a więc jeśli macie taki znak gdzieś wokół siebie, czy może ktoś się tutaj pojawi nowy na Waszej drodze spod tego znaku, no to tu się bardzo zarysowuje ta postać. A więc sprawiedliwość jest taką energią, z którą wchodzicie tutaj w ten tydzień i ona mówi o tym, że wcześniej czy później następuje równowaga w naszym życiu, w naszym świecie i w waszym otoczeniu. I tak może nie zawsze ta równowaga jest tak i ta sprawiedliwość taka, jaką wy sobie tutaj wymyśliliście, wymarzyliście, czy się jej spodziewacie. Czasami to nasze wyobrażenie o tej sprawiedliwości, która tutaj do nas idzie, może się trochę różnić od tego, czego my tutaj oczekiwaliśmy na naszej drodze. A teraz druga karta to jest energia kapłana w waszym tygodniu, więc może to być wasza energia lub może to być energia taka ogólna, jaką tutaj macie w tym tygodniu dalej. I to jest taka osoba, która tutaj pokazuje, że jest autorytetem. Ta karta też mówi o jakichś zaślubinach, o jakimś ślubie, więc może macie coś tutaj w waszym życiu się dzieje takiego. I ta karta do Was tutaj mówi, ponieważ ona tu pokazuje, że ona uczy tutaj, ten kapłan jest takim nauczycielem, taką osobą, która tutaj pokazuje tej młodej generacji tą drogę, którą powinna pójść, uczy ich po prostu tego spokoju, tego spojrzenia na świat. Więc tutaj słuchajcie tych osób, to jest taki przekaz dla Was, takich osób, które już mają doświadczenie, które już tutaj się czegoś nauczyły, które już mają jakiś dorobek w swoim życiu i tym się kierują właśnie, dlatego żeby właśnie już nie błądzić. Więc tutaj ta karta do Was mówi, abyście korzystali z takich rad, takich osób, które tutaj mają dla Was jakieś dobre przesłanie, taką dobrą energię, którą chcą Wam przekazać i jak najbardziej tutaj Was wspierają tą energią, ale pamiętajcie, że weźcie po prostu od tych osób ile się da, skoro mają takie życzenie i się z tym z Wami dzielą, ale próbujcie budować na nowo po swojemu to wszystko, te nowe sytuacje, po prostu opierając się na takich doświadczeniach osób, które już to przeszły. Ta osoba jest tutaj takim nauczycielem, która po prostu uczy nowe pokolenie nawet oddychania, bo niestety tak jest, że każdy z nas znalazł się w jakimś innym czasie, w innym wymiarze, ale tak naprawdę wszyscy musimy się od podstaw nauczyć tego poruszania się w tym świecie, w tym naszym świecie, dlatego że każda ta epoka się trochę zmienia, każda ta generacja ma inne wyzwania, inne cele i jednak te zachowania, to oddychanie cały czas jest takie same jakby i ta walka tutaj, czy poruszanie się w tym świecie, to wszyscy potrzebują takiego doświadczenia, które nam tutaj właśnie nasi przodkowie chcą przekazać, nasi nauczyciele, którzy tutaj już byli przed nami. Więc korzystajcie z tego, bo oni tutaj jak najbardziej chcą Wam podać rękę, w takiej przyjemności chcą Was po prostu uchronić od jakichś tutaj niepotrzebnego błądzenia, ok? A teraz następną kartę macie kartę siły i to jest tak jakby ta siła tutaj bardzo się łączy z tymi nawet tymi całym pierwszym rzędem tych kart, bo później w kolejności macie 9 kielichów. Więc ta siła tutaj Wam pokazuje, że Wy ją tutaj zdobyliście przez tą sprawiedliwość, to do Was tutaj przyszło, bo te duże arkana, te wielkie arkana nam tutaj dają coś bardzo takie duże zmiany, takie nieuniknione, to jest coś dużego, co tutaj do Was idzie. I tutaj macie po kolei, ja nie wiem, czy zauważyliście, macie 3 duże arkana w Waszym czytaniu, więc to jest naprawdę taka potężna siła tutaj do Was idzie, nowa energia, nowe wyzwania, i Wy macie tutaj tą siłę w tym tygodniu na to, żebyście podołali temu wszystkiemu.
A te 9 kielichów to tylko potwierdza, że Wy dacie tutaj radę, że będziecie mogli tak ze spokojem tutaj sobie usiąść, odpocząć i po prostu cieszyć się tym, co tutaj zdobyliście, przy pomocy też innych osób, ale jednak to Wy tutaj jesteście tą osobą, tym twórcą, który tutaj zapracował sobie na to i to zdobył jakkolwiek, czy to sposobem, czy to jakimś waszą ogólną mądrością, czy wsparciem jeszcze otoczenia. Ta karta 9 kielichów tutaj Was bardzo upomina też do tego, że nie zgubcie tego, co osiągnęliście, bo przy takim zbyt długim właśnie przymykaniu oczu możecie tak stracić cel tej waszej pracy, do czego tutaj dążycie, to tutaj, co jest za waszymi plecami, ten sukces, który osiągnęliście w tym momencie. Więc pamiętajcie, żebyście tak trzymali swoje oko cały czas na tej nagrodzie waszej, którą tutaj macie. Ta karta też mówi o tym, że ta ciężka praca się opłaciła, że teraz dostaliście jakieś olśnienie, jakieś przebłyski i powinniście być tutaj z siebie jak najbardziej bardzo dumni. Jeszcze jedna z rzeczy, która tutaj ta karta 9 kielichów mówi, bo to są uczucia, to są nasze tutaj emocje, więc ta karta mówi o tym, że ktoś tutaj o Was cały czas myśli lub Wy myślicie o kimś, bo tutaj jest ta osoba właśnie taka bardzo zamyślona, bardzo taka zrelaksowana, taka w tej ciszy, w tych falach tutaj, w tym szumie tych fal po prostu zapomina o wszystkim, co tam jest za nimi, o tej pracy, o tych sukcesach, zapominacie o tym wszystkim i tak się oddajecie takiemu marzeniu, takiemu romantyzmowi chwili. A więc tutaj macie, albo wy jesteście, to jest wasza energia myślenia o kimś, albo ktoś o was tutaj cały czas myśli i po prostu wyciągnijcie jakiś wniosek z tego. Teraz następną kartę macie 8 monet i 8 monet to jest coś, do czego tutaj waszymi eksperymentami doszliście. To Wam bardzo dobrze wyszło, to nad czym tutaj działaliście, te eksperymenty, którym się tutaj poddaliście, to naprawdę zadziałało. Ta praca tutaj Wam przyniosła efekty, bo 9 monet to jest już, jesteście o krok od sukcesu i ten sukces tutaj Wam przychodzi na samym końcu, więc naprawdę macie tak, idziecie jak burza tutaj przez ten tydzień z taką bardzo silną energią sukcesu.
Teraz ta karta tutaj też jeszcze asa kielichów, to mówi do Was, że jak wszystkie asy dają nam tutaj nowe początki, więc tutaj to jest też bardzo duży nowy początek, a kielichy, no to wiadomo, to są uczucia, to jest miłość, to są jakieś tutaj Wasze emocje związane ze związkami, z parą, z jakąś dwoma osobami tutaj, bo tu się pokazuje Wam właśnie dwie osoby w Waszym życiu. Zwróćcie uwagę na to właśnie zakochanie, na te uczucia, na to wszystko, bo tutaj, ponieważ Wam się tutaj ulewa trochę z tego kielicha, to oznacza czasami niestałość w uczuciach, więc jeśli macie tutaj kogoś, z kim tutaj jesteście związani, no to po prostu patrzcie, przyglądajcie się temu bardziej może blisko, dlatego że jeśli nie chcecie tego stracić, to musicie tutaj bardzo zacząć tak, jakoś działać, może po prostu bardziej się temu przyjrzeć, bardziej tutaj tak kuć żelazo póki gorące, żebyście tego nie zgubili po prostu w międzyczasie tego waszego tutaj zapomnienia się, ok? I po prostu bierzcie od tego asa kielichów, macie wziąć wszystko to, co Wam tutaj on oferuje. Po prostu bierzcie najwięcej, ile się da, bo ta chwila nie będzie trwała wiecznie. To jest bardzo, bardzo takie solidne wejście w nowe życie, w coś nowego, ale jak to z kielichami bywa, czasami po prostu może coś już w nich się skończyć, ok? Wypalić, wylać i po prostu ktoś inny będzie dalej z tego korzystał. A wy po prostu bierzcie z tego, ile się tylko uda i starajcie się tak poddać tej ofercie, którą tutaj Wam los właśnie przyniósł. I teraz jako zakończenie tego tygodnia macie właśnie te 10 monet. 10 monet to jest taki spokój, taka harmonia rodziny, harmonia otoczenia, takie bardzo dobre energie tutaj do Was spłynęły. Ta karta też mówi czasami, że może się spodziewać jakichś takich pieniędzy, takich, których się tutaj nie spodziewaliście, które przyszły nagle skądś do Was. Może to oznaczać jakiś spadek, może być jakaś ekstra kasa, która to Wam wpadnie.
Może ktoś Wam tutaj coś zaoferować w postaci na przykład nowego zajęcia i tutaj nastąpi taka właśnie harmonia, taki spokój, zadowolenie ogólnie z tej sytuacji, w jakiej tutaj się znaleźliście. A ta karta też namawia Was tutaj, abyście spędzali, bo może nie mieliście czasu na to, bo może tu byliście w takich zawirowaniach dużych w ostatnim czasie. Ta karta Was namawia tutaj do spędzajcie więcej czasu ze swoimi najbliższymi, z tymi osobami, które kochacie, które szanujecie, które tutaj Was bardzo wspierają w Waszym życiu, które Wam tutaj pomagają w tym sukcesie. I ta karta mówi o tym, że ten sukces jest tuż za rogiem, że po prostu w tym momencie naprawdę już dużo nie potrzebujecie, żeby znaleźć się w tej sytuacji, więc to do Was tutaj wszystko pięknie idzie. Bardzo ładnie tutaj to do Was tu zmierza. I teraz macie Waszą kartę, karta rady, karta takiego przesłania ogólnego na ten tydzień, to jest karta światła. Ta karta wypadła mi również tutaj w znaku koziorożca i ta karta mówi o tym, że zostaje Wam zaoferowane światło. Światło takie, które przychodzi od losu. Światło takie, które przychodzi tutaj, żeby Wam oświetlić każdy ciemną chwilę, każdy ciemny moment tutaj w Waszym życiu. Że przynosi to Wam jakąś miłość, przynosi to Wam jakieś zadowolenie, takie światło w tej obecnej sytuacji, jaką tutaj macie. I ten tydzień właściwie to potwierdza, bo tutaj bardzo dużo rzeczy się dzieje i tylko musicie słuchać po prostu tego waszego instynktu, tej waszej tutaj tych ludzi wokół was, bo oni tutaj wam oferują coś właśnie, taką pomoc, taką solidną energię. I to światło wam tutaj każe przypomnieć o tym, że nawet w najciemniejszych momentach waszego życia, w takim najciemniejszym momencie jakiegoś może zdołowania, może jakiegoś takiego chwili, kiedy się chcecie już poddać, to to światło jest tutaj, będzie wam zaoferowane i ono wam oświetli każdy ten właśnie taki ciemny zakamarek, żebyście właśnie mogli dojrzeć to światełko właśnie w tunelu, które tutaj was prowadzi daje wam tą energię i to jest wasza taka energia na ten tydzień. Ściskam Was, kochani, serdecznie jeszcze raz dziękuję wszystkim Wam, bykom nowym i starym, i w sensie nowych subskrybentów i starych subskrybentów. Więc bardzo Wam za to dziękuję, za to, że tutaj naprawdę Dajecie mi taką nadzieję, taką dużą energię mi tutaj dajecie i motywację na to wszystko, na ten mój kanał. Ściskam Was bardzo serdecznie. Zapraszam za tydzień do kolejnego czytania dla Waszego znaku na kolejną tygodniówkę, a w międzyczasie będę dokładać tutaj energię ogólną na miesiąc sierpień. Także zapraszam serdecznie, trzymajcie się kochani, pozdrawiam Was, pa pa.